Słuchajcie, w samochodach Audi, nie tylko tak jak tu mam A8, ale w A6, no w wielu modelach spotykamy się, że klosze z biegiem czasu robią się takie szare, matowe, brzydkie, no ale też pojawiają się takie pęknięcia na nich, widzicie? Zobaczymy, co uda mi się tutaj osiągnąć, jak to uratować, zobaczymy, bo sam jestem ciekaw, bo nie zawsze się udaje te pęknięcia wszystkie usunąć. W każdym bądź razie na pewno lampa nabierze ostrości i połysku. Ta część na pewno będzie jak nowa, ale obawiam się tutaj o te pęknięcie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po skończonej pracy. No i zobaczcie, tak sobie wygląda świeżo po regeneracji ten klosz. Moim zdaniem wygląda jak nowy.